Stabilizacji obrazu. Witam się z Wami w czwartkowy wieczór. Postanowiłam zrobić taki mały trailer tego, co będzie czekało nas w marcu 2026. Zajrzymy sobie troszeczkę do marca. Wielu z Was jest zmęczonych tymi energiami, które panowały w styczniu. Styczeń był mocno obciążający dla bardzo wielu z Was. Wiem po swoich klientach, wiem po sobie. Zobaczymy, moi kochani, czy my się z kimś połączyliśmy. Zobaczmy czat. Mi tutaj nie będzie dobrze widzieć czatu, ale ustawię sobie na komputerze i będę widziała, czy piszecie, czy nie piszecie. Ale jeszcze nie widzę swojego live'a, żeby był w ogóle aktywny. Czy ktoś z nami jest, kochani? Czy ktoś z nami jest? A ja nie mogę odpalić czatu, ale zobaczymy. Zobaczymy, dokąd dotrą moje przekazy. Jest Aneczka, jest Andrzej, super. Wiecie co, ja nie mogę wyświetlić, widzę tutaj na górze, ale zaraz zobaczymy. Jeszcze tutaj obok mam komputer, będę się posiłkowała i będę widziała Wasz czat. I tu już super sobie ustawiam. Napiszę Wika, chyba jestem Ania, jest Andrzej, witam Bożena, Barbara, dobry wieczór, cześć kochani. Zaglądamy sobie troszeczkę do energii marcowych. Powiem Wam, co nas czeka. No tutaj w lutym to to, co mówiłam, stanięcie na dwóch równych nogach. To przede wszystkim uwaga na poślizgnięcia, uwaga pod stopami, tak, co macie. Też dostałam maila od klientki, że zdążyła przeczytać w astrokalendarzu, nacisnęła na klocek, przewróciła się. Kolejna bratnia dusza pisała mi o zwichnięciu, więc uważajcie i zachęcam Was oczywiście do astrokalendarza, do pracy z nim, do czytania. Skupimy się na marcu, skupimy się na tym, co nam marzec przynosi i wyciągnęłam karty duszy. W ogóle nie będę używała tutaj na tym spotkaniu tarota. Nie wiem dlaczego, tak poczułam. Marzec to będzie w ogóle takim momentem połączenia z duszą. Jeszcze jesteśmy między światami. Marzec to jeszcze moment, kiedy już było, już jakaś część jest gotowa na nowe, ale jeszcze jedna stoi jedną nogą w przeszłości, a jedną nogą w teraźniejszości. Albo jedną nogą w przeszłości, jedną nogą w przyszłości. Widać już bramę w oddali, już będzie można zrobić śmiały krok, a może już w lutym ktoś może zrobić śmiały krok, a w marcu jeszcze te śmiałe kroki przeciąga.
Tu jest pokazana Persefona. Persefona to jest mitologia grecka, to jest córka Hestii, Demeter. Ona też w rzymskiej mitologii to była Prozerpina. Nie wiem, czy ktoś z Was zna tą legendę. Ona była córką Demeter, została porwana przez Hadesa, przez to, że zjadła owoc granatu i przez pół roku była z Hadesem w ciemności. Tak powstała cykliczność pół roku, a przez pół roku była ze swoją matką Demeter na ziemi i tak powstała wiosna, tak powstało lato. Kiedy była z Hadesem w ciemności, była jesień, była zima, coś obumierało, coś się kończyło, coś się zakańczało. Stąd właśnie ta cykliczność. I tak jak teraz jeszcze mnie słuchacie w lutym, 12 lutego, kiedy jeszcze jest zimno, kiedy jeszcze nie czujemy się gotowi do zmian, kiedy jeszcze się nie czujemy gotowi do wejścia w coś całkowicie bez doświadczenia, bo o tym mówi Persefona. Kochani, no to taki będzie marzec. Myślę, że wielu z Was wyjdzie z tej energii bramy między światami, bo marzec to jest taka brama, to jest takie przejście, to jest trójka. Trójka sama w sobie tworzy taką bramę. To zobaczycie, że dużo się zmieni, ale jeszcze teraz, kiedy mnie zimą słuchacie, bądźcie przygotowani. Bądźcie przygotowani na zmiany, które nadchodzą. To będzie zrzucenie, no właśnie obudzenie się po tej zimie dla wielu z Was. O, aż się zatrzęsło. Jest pokazana karta nowego życia, więc już, tuż, tuż. Nowe życie tuż, tuż. Bazujemy na kartach duszy. Jest mi tutaj pokazana kobieta, która jest urodzona w czepku. Zwłaszcza szczęśliwy czas dla rybek. Uzdrowicielka, jasnowicka, kapłanka i cel duszy. I zniknęły mi wasze komentarze, czy wy tutaj jesteście, kochani. Już patrzę, fajnie się ciebie słucha. Cudownie, wspaniale. Uzdrowienie to jest czas rybek, w którym my wejdziemy, w którym my będziemy w marcu. Możliwość uzdrowienia relacji, warto nad tym popracować. Warto popracować nad uzdrowieniem relacji samemu ze sobą, bo to będzie ważne. Właśnie ta miłość własna, bezwarunkowa. Rybki bardzo często zapominają o sobie, zatracają się w uczuciach, w relacjach, więc uważajmy, żeby nie przejmować tej energetyki, nie za bardzo płynąć tylko i wyłącznie w intuicji, w uczuciach i w emocjach, tylko żeby też być trochę jak baranek, łapać okazję, iść do przodu, chwytać się każdej okazji, ale też no, połączenie z duszą, jakby nie patrzeć, przepiękne połączenie z duszą.
Co ważnego będzie w tym miesiącu? Ważne będzie oczyszczanie. Oczyszczanie energii, oczyszczanie domu, sprzątanie. Sprzątanie to też oczyszczanie. I ze sprzątania można pięknie zrobić rytuał. Sprzątanie można pokochać. Tak jak ja kiedyś nie lubiłam, tak teraz uwielbiam, zwłaszcza te gruntowne porządki w sobotę. Odpalam muzykę solfeggio oczyszczającą 417 Hz lub 432 Hz. Odpalam białą szałwię, czyszczę, porządkuję, słucham podcastów na przemian z muzyką. Zawsze robię sobie wprowadzenie z muzykoterapią i zakończenie. Palę świece, świece oczyszczające, kolor biały. Polecam, żeby zawsze w domu był ogień. No ale też oczyszczanie energii, oczyszczanie siebie z toksyczności innych ludzi, bo my też chłoniemy. My też chłoniemy słowa innych ludzi, my chłoniemy emocje innych ludzi. Bardzo często źle czujemy się po spotkaniami z osobami, które narzekają, które same może są w złym stanie zdrowotnym, rozmawiają dużo z Wami o tym i wtedy to chłoniecie, wtedy się czujecie obciążeni. Więc w marcu będzie ważne zrzucić to, oczyścić. Jeżeli potrzebujecie oczyszczania energetycznego, polecam Wam moją bioenergoterapeutkę, panią Grażynkę. Podam Wam numer. Jeżeli jesteś, Aneczko, to czy Ty możesz podać numer do pani Grażynki? Ja korzystałam 2 dni temu i słuchajcie, czuję się jak nowonarodzona. Już widać, kiedy ja korzystam z usług oczyszczania, bo widać po ilości filmów, które wypuszczam, że mam te moce, mam ten power. Także Aneczko, jeżeli Ty możesz dopiąć w komentarzu, podać, to ja dopnę ten komentarz. I tu też jest pokazana z kart duszy, kart kolibrów, ptasia kąpiel. Zmyj kurz ze skrzydeł, abyś mógł latać swobodniej. I tego potrzebujemy, oczyszczenia, zrzucenia. Też jest tak czasami, jak mocno potrzebujecie kąpieli, kilka razy dziennie. Czasami możecie mieć takie uczucie, to znaczy, że trzeba siebie oczyścić. Zbiera nasza dusza, zbiera nasze ciało i zbiera nasz umysł, który później analizuje ten analityczny umysł, to jest domena bliźniąt. To bliźnięta mocno łapią waga i wodniki. Rybki bardziej emocjonalnie do siebie. Byczki, no, byczki tak z oporem przyjmują panny i koziorożce, ale uczą się. No, każdy z każdego trygonu powinien się oczyścić, niezależnie od tego, kiedy wy jesteście urodzeni. Marzec też będzie miesiącem obudzenia się z letargu.
Obudzenia się z letargu i teraz, kiedy mnie słuchacie, może Wy właśnie potrzebujecie jeszcze w tym letargu pobyć. Możecie właśnie potrzebować jeszcze więcej, więcej spać, więcej odpoczywać, robić sobie drzemki w ciągu dnia. Słuchajcie swojego ciała, bo to, co jest powiedziane w lutym, słuchaj swojego ciała, w lutym ciało Tobie pokaże. Jeżeli odczuwacie synchroniczne zmęczenie, zwróćcie uwagę na siebie, przyuważcie do siebie. Przyuważcie u siebie. Właśnie zwróciłam uwagę, że Ania wysłała numer do pani Grażynki. To numer, ale nie widzę numeru, Aneczko, czy jest ten numer dopięty? Ja sobie tutaj Was na komputerze oglądam. Ale fajnie, że jesteście. Ilu nas jest, moi kochani? 15, cudowne. Ale te sny są obecnie ciężkie. Tak, sny są obecnie ciężkie, dlatego że jesteśmy w energii Saturna. To bardzo dobrze tutaj przypomniane, ponieważ w tej energii saturnicznej wracają historie, które mogły wydarzyć się w dzieciństwie i wracają w snach. Historie, które mogły wydarzyć się 10 lat temu, 15. Przyjaciele z lat dzieciństwa mogą do Was w snach przychodzić. Osoby bliskie po drugiej stronie mogą przychodzić. I te sny też uważajcie, bo jak jesteśmy w korytarzu zaćmień, a my już w niego wchodzimy, wejdziemy 17 całkowicie, to my już odczuwamy tą energię, więc jeszcze będziemy w takim letargu, na pewno w korytarzu zaćmień. Na pewno to będzie od 12, kiedy to nagrywam, 12, 13, aż do 3 marca. 3 marca wyjdziemy z tej energii. No i co, moi kochani? Rybki, rybeczki, siódemki. Czy słuchają mnie numerologiczne siódemki? Czas wypłynąć w morze. Zobaczcie, znowu kolejna karta, na której jest wanna, kąpiel. Co to Wam podpowiada? Na pewno wsłuchać się w potrzeby uczuć, emocji. Może Wam się i wyśnić bratnia dusza, ale też jest wsparcie bratniej duszy pokazane. Jest wsparcie bratniej duszy i też jest karta, że wielu z Was będzie chciało jeszcze posiedzieć w domu, być zamkniętymi w domu, zostać w domku, no i nie opuszczać tej strefy komfortu, a właśnie w tym czasie powinniście na nowe możliwości i tutaj Pegaz, który rozpościera skrzydła i radzi Wam, żebyście podnieśli swoje standardy, żebyście zwiększali swoje oczekiwania, żebyście naprawdę mierzyli wysoko, bo Wasz potencjał jest nieograniczony. Nie ma drugiego takiego jak Wy.
Nie ma drugiego takiego jak Wy. Pozdrowienia dla wszystkich byczków, którzy mnie słuchają. I teraz też widzę, słucha mnie moja mamunia, moja siostrzenica też byczek. Ściskam Was, moje dziewczynki, bardzo, bardzo, bardzo Was kocham. I wszystkich Was ściskam, moi kochani. Marzec miesiąc, wow, nieograniczonych możliwości. Ale też ta trójka marcowa, to muszę powiedzieć, stawiać będzie wielu z Was, czy z nas, przed takimi wewnętrznymi konfliktami, takim pojedynkiem dobra i zła, światła i cienia w nas, moralności. Mogą być niemoralne propozycje, mogą być niemoralne propozycje od ekspartnerów, mogą być niemoralne propozycje, które gdzieś zbaczają od tego, do czego wy dążycie, a czego kto żąda. To ciekawe. Ale będą, albo będą osoby, które Was będą odciągać od Waszego celu czy misji, będą osoby, które Was będą kusić. Nawet z domu nie możecie wyjść, mogą to być też aplikacje randkowe. Tutaj zwróciłabym uwagę i uważała i słuchała swojej intuicji, bo w czasie rybek ta intuicja nie zawodzi. Archanioł Zadkiel, kolor fioletowy. Piękny czas na zaufanie swojej intuicji. I ja zawsze mówię, kiedy nie słuchałam swojej intuicji, później cofnęłam się w czasie. Trzeba było siebie posłuchać. I to jest też przekaz do Was. Słuchajcie siebie. Słuchajcie tego głosu, tego głosu z wewnątrz Was, z którym jesteście połączeni. Czy to są sny, czasem to są inne przekazy. Każdy ma inaczej. Ważne, żeby go słuchać i ten głos będzie się pojawiał. Jest karta dźwięku. Wypowiedz. Przy tym dźwięku muszę powiedzieć też, że dostawałam ostatnio przepiękne przekazy, że przy moich czytaniach, kochani, w ciągu dnia nawet zasypiacie. To za sprawą właśnie tej muzyki chyba w tle. Słyszycie te piękne dzwonki Koshi? Zawsze naszym czytaniom towarzyszy muzyka. Różną skalę wybieram, nie zawsze jest to solfeggio. W tym momencie są to dzwonki Koshi. Polecam Wam, jeżeli macie problemy ze snem. A poniekąd może ktoś ma, skoro słuchacie mnie o 23:09. Dzwonki Koshi, częstotliwości solfeggio, ale nie tylko. 417 nie ze skali solfeggio jest świetną częstotliwością, która pomaga Wam też odblokować czakrę gardła, bo tutaj też trzeba będzie dużo, dużo wypowiedzieć. Mówi się, że ryby głosu nie mają. Marzec to jest miesiąc ryb. Macie głos. Macie głos. Macie głos, żeby wypowiedzieć swoją prawdę. Macie głos, żeby jasno, śmiało i na głos powiedzieć.
Dziękuję, żegnam to, co jest nie dla mnie. I Wy już będziecie wiedzieli, co jest dla Was. Luty jeszcze spokojnie, spokojnie, stabilnie. W lutym jest jedna wiadomość. Przebaczenie. I znowu numer 7. Czy siódemka ma jakieś znaczenie dla Was? Ja pomijając, że jestem numerologiczną siódemką, ja się urodziłam w domu pod numerem 7. Mój pierwszy dom, w którym mieszkałam, to był właśnie numer 7, więc przebaczenie, trzeba przebaczyć. Rybki to też wybaczenie. I ja wiem, że dużo o tym mówię i że dużo się powtarzam, ale jeszcze nie każdy zrozumiał, jeszcze nie każdy przebaczył do końca. Jesteście na różnych etapach i po to tu jesteśmy, żeby się prowadzić, żeby się wspierać i żeby sobie przypominać, czy to o tym przebaczeniu, czy o innych energiach, a już na pewno o tej pięknej energii, którą jeszcze Wam muszę przedstawić. Energia dobrobytu i znowu piękny Pegaz. Jednorożec, nie Pegaz. Czy podoba Wam się ta karta? Jest piękna. Zbliża się zastrzyk gotówki. Twoje przychody rosną. Zarządzaj pieniędzmi z miłością. Zaraz Wam powiem fajny rytuał na płacenie w sklepie. I już tutaj patrzę. Aneczka pisze, ja mam mieszkanie 7 na 7 i dom rodzinny też 7. No tak jak ja, też siódemeczka. Piękna, prawda? Zbliża się zastrzyk gotówki. Obfitość. Jeżeli idziecie i wydajecie pieniądze i z energetyką je wydajecie, nie mam, czy mi starczy, sprawdzacie, przelew. Są takie sytuacje, bo też nieraz klientka mi pisała, nie jedna, już czekam na przelew, już z taką energią, czy starczy, na pewno zdążę zapłacić za sesję czy za produkt. Niedobrze. Wydawajcie każdą złotówkę z miłością. Już w ogóle ta karta mówi, wydawaj na to, co sprawia Ci przyjemność, ale taką zdroworozsądkową, żeby ten dobrobyt przy Tobie był. Wydawajcie i myślcie, ta kwota wraca do mnie w ciągu dnia, ta kwota wraca do mnie w ciągu tygodnia, ta kwota wraca do mnie w ciągu kilku godzin. Enjoy. Każdy niech sobie ustala według swoich zasad, czy niech sobie praktykuje. Na początku praktykujcie małymi kroczkami. Zacznijcie od małej złotówki tak zwanej, czy poproście Wszechświat, żeby zesłał Wam jakiś sygnał obfitości. Możecie znaleźć anielskie pióro, możecie znaleźć, ja zawsze mówię anielskie, nie od ptaka, tylko anielskie pióro i obfitość na przykład.
Gula, uzdrowienie. Ryby to uzdrowienie. Ryby są naturalnymi uzdrowicielami. Pamiętam, że mi też kiedyś powiedziała moja guru w ówczesnych czasach, jesteś potężnym uzdrowicielem i odkryjesz to w 7. roku. Ja teraz weszłam w 7. rok osobisty. Tu znowu jest karta 7, 16. 16 to numer prestiżu. To było moje pierwsze stanowisko na targach ezoterycznych, numer 16, kiedy pojechałam. No już będzie 2 lata temu. Wow, 2 lata. I teraz w tym roku też będę w Łodzi. Będziemy mogli się spotkać. To na pewno potwierdzę. Piszecie, że piękna karta. Kamila, coś w tym jest. Urodziłam się 21. Trójeczka, dom rodzinny 3 na 21. Wow, mocne połączenie z tym miejscem. Kamilko, czy śni Ci się to miejsce, w którym się urodziłaś, Twój dom rodzinny? Ja na pewnym etapie sny w domu rodzinnym od strony mojej mamy przerabiałam do 30 roku życia. To były wszystkie koszmary. To był dom, gdzie kiedyś, wiecie jak to było, jak odchodził zmarły w domu, tam odeszła moja babcia, mama mojej mamy, to ciało było w domu i to też takie było mistyczne, to też takie było, nie wiem czy wy kojarzycie, jak właśnie kiedyś tak było, połączenie z duszą i do mnie właśnie ten dom przychodził w koszmarach. Może dlatego, że była to swego rodzaju trauma, może dlatego, że tak miało być. A później po 33 roku życia dom od strony mojej mamy, taty, czyli od strony mojego dziadka. Te mają też bardzo duże znaczenie w snach. Domy to wasza podświadomość i do pewnego roku przerabiamy tak, do pewnego tak, ale to bym mogła mówić naprawdę w nieskończoność. Weźmiemy sobie jeszcze jedną kartę małych rzeczy. Przysiądź na gałęzi, żeby odpocząć i delektować się każdym najmniejszym cudem. Najmniejsze cuda. Małe rzeczy, cieszmy się z malutkich rzeczy. Jeżeli wiecznie będziemy czekali na duże rzeczy, duże kontrakty, duże zmiany, a nie będziemy dostrzegać tych najmniejszych, no to ciężko nam będzie później cieszyć się z tych większych. Ucieszmy się z uśmiechu drugiej osoby rano. Ucieszmy się z tego, że mamy z kim napić się kawy, że mamy do kogo zadzwonić, powiedzieć dzień dobry, kocham cię. Ja już wiem, dokąd jutro będzie ten mój telefon. Dzień dobry, kocham cię. Do moich bliskich, do waszych bliskich. Więc cieszcie się, kochani, małymi rzeczami. I to taka malutka zapowiedź, taki trailer energii marcowych. Co tam u was słychać? Co tam u was słychać, moi kochani? Zobaczę, czy mamy jeszcze jakieś komentarze. Ile my w ogóle mamy osób? 14 Po godzinie 23. Bardzo fajnie, bardzo pięknie. Kochani, zajrzyjcie do horoskopu weekendowego. Zajrzyjcie do zakładki playlisty, jeżeli chodzi o Arbitrum kanał. No, czy słyszała Pani o rytuale z kluczem pod poduszką? Jasne, oczywiście. To w przestrzeni wsparcia już rok temu zrobiłam taki webinar sny, jak przywołać prorocze sny i tam jest właśnie rytuał z kluczem pod poduszką. Co ważne, te prorocze sny przychodzą z czwartku na piątek. Kładziemy się spać zawsze przed północą, żeby wywołać te sny. Kładziemy klucz pod poduszkę, zapalamy świeczuszkę, taką, żeby się wypaliła do końca. Nie polecam spania, ale ten jeden raz wyjątek można zrobić na ten proroczy sen, czy na cykl proroczych snów. I oczywiście wypowiadamy intencję, co chcemy zobaczyć. Co chcemy zobaczyć? Czy aniołowie poprowadźcie mnie, czy na przykład, jeżeli macie dylemat miłosny, pokażcie mi, kogo mam wybrać. Dajcie mi przekazy. Musicie jednak pamiętać o tym, że nie zawsze one przychodzą od razu. Czasami przychodzą, ale nie zawsze. Sobie 3 dni. Też kryształem takim przywołującym proroczny jest labradoryt. Zobaczcie, jaki jest piękny. Tutaj mój okaz. I się przydał. Zrobiłam też super czytanie na Saturna w Baranie i właśnie używałam labradorytu. Więc kochani, obejrzyjcie. Miło było się z Wami połączyć. Bardzo miło. Życzę Wam cudownej nocki. Powoli wymiękam. Jutro muszę wcześniej wstać. Dobranoc wszystkim. No właśnie, ja też już uciekam spać. Dobranoc wszystkim. Jeszcze chciałabym wyciągnąć jedną kartę. Nie wiem, czy ktoś będzie miał urodziny po północy z obecnych osób, ale takie karty urodzinowe, słuchajcie, też tak myślę, że fajnie by było robić. Widziałam u kogoś, coś mi się rzuciło. Jeżeli jest ktoś urodzinowy, to w dwie wypadły. Wow. Nie wiem, która pierwsza. Cykle i ukochane. I kochana duszo, jest to dla Ciebie. Wszystko ma swój właściwy czas. Uszanuj cykle swojego ciała, uszanuj cykle, gdzie ktoś jest i kogoś nie ma, gdzie jest dobrze i jest źle. Wszystko ma swój czas. Jeżeli teraz byłaś w cyklu pustelnika, jeżeli teraz nie było ukochanego, no to się trzeba na niego przygotować. Przygotuj się na Twojego życiowego partnera. Do stałych związków urodzinowych osób, które mają dziś urodziny 12 lub 13 lutego, kochani, ukochany, super, nadciąga. Dla stałych związków piękny czas, ale tutaj dla mojej bratniej duszy urodzinowej to jest rok otwarcia się na miłość. Wiecie, To jest tak, że jak kobieta ma przyciągnąć nową miłość, to wygląda inaczej. To już czuje się inaczej, to już wie, że ma przebaczone. No przebaczone to, co tutaj było w tym czytaniu. Przebaczone, wybaczone, przepracowane. Pewien cykl się kończy, pewien cykl się zaczyna. I tutaj zaczyna się cykl nowego uczucia. Kwitniecie, rozkwitacie. Ludzie mają elementy, mimo że nie robiliście operacji plastycznej. Ja dzisiaj dostałam zdjęcie od mojej bratniej duszy z przestrzeni wsparcia. No słuchajcie, po prostu taka petarda, jak ja widzę, jak wy rozkwitacie, no to jestem najszczęśliwsza na świecie. I z tym Was zostawiam. Życzę Wam wszystkiego wspaniałego. To był dopiero trailer. Czytanie będzie. Buziaki, dobrej nocki, kochani.